Stowarzyszenie Schondorf przedstawia film pod tytułem Heidemühle, śmiertelna pułapka. Ponura historia tego miejsca zaczyna się 20 października 1941 roku tuż po likwidacji getta w Turku. Na obszarze 1700 hektarów wysiedlono Polaków, a w ich miejsce sprowadzono od 4 do nawet 6 tysięcy Żydów. Granice wydzielonej strefy zaznaczono wkopując w ziemię co 10 metrów drewniane słupy pomalowane na biało. Nielegalne przekroczenie granicy było karane śmiercią. Ogromna ciasnota, głód, złe warunki sanitarne i nieludzkie traktowanie mieszkańców getta przez Niemców musiało zbierać obfite żniwo śmierci. Przypuszcza się, że około 50 osób zmarło na tyfus, a dziesiątki zostało zakatowanych lub zastrzelonych przez żandarmów podczas prób przekraczania granicy getta. Do dziś nie jest znana prawdziwa liczba ofiar getta Czachulec. Nas jednak zainteresowała opowieść pewnego nieżyjącego już świadka.
Ojciec mi opowiadał, o Schutzpolizei, to taka policja na koniach, która pilnowała granic getta. Strzelali do Żydów, ale też i Polaków, jeśli tylko ktoś zbliżył się do białych słupów. Kwaterunek mieli w Tokarach. Pewnego razu gonili uciekającego od aryjskiej strony Żyda. Biegł przez otwartą przestrzeń do pobliskiego zagajnika. Oni byli za daleko, by go dogonić. Wtedy jeden z żandarmów zeskoczył z konia, ustawił na swoim karabinie celownik i z wolnej ręki trafił tego człowieka w plecy. Jego koledzy byli zdumieni, to było z pół kilometra.
Prawdopodobnie to samo wydarzenie opisuje świadek, z którym rozmawiał pan Paweł Janicki. Relację można przeczytać na naszej stronie.
Ten Żyd był krawcem i szył im jakieś umundurowania. Temu Żydowi powiedział, żeby uciekał, bo już wojsko jedzie i będą otaczać getto. A to było zaraz po deszczu. Tam na stawiskach to były łąki i tam woda stała. I ten Żyd to uciekł nas za stodołę i uciekał na Młodzianów w tym kierunku. I musiał być jakiś dobry Niemiec strzelec, bo na tych stawiskach z dzierżbotek z lasu Augustyniaka strzelił i go kropnął. To jest z 500 metrów. To ja tego Żyda widziałem, jak w tej wodzie leżał.
Żandarmi byli przekonani, że ten wyjątkowy strzał zdarzył się przypadkiem. Postanowili jednak sprawdzić, czy ich kolega rzeczywiście ma wyjątkowy talent, czy tylko po prostu miał szczęście. Głodujący Żydzi, by wyżywić swoje dzieci, ryzykowali życiem i ukradkiem przekraczali granice getta w poszukiwaniu żywności. Bezpieczne przejście przez otwartą przestrzeń w biały dzień było praktycznie niemożliwe.
Osoba złapana na środku pola była łatwym celem dla Niemców. Jednak żandarmi, chcąc wypróbować zdolności strzelca, wprost prowokowali Żydów do wchodzenia na otwarty teren. Niemcy ukrywali się w lesie, ich ofiary wiedząc o tym wybiegały na otwartą przestrzeń. Niemcy nie strzelali, aż ofiara nie dobiegnie do skraju lasu i poczuje się bezpiecznie. Wtedy do akcji wkraczał zdolny myśliwy. Był śmiertelnie skuteczny. Niemal bezbłędnie trafiał z odległości kilkuset metrów biegnącego człowieka. Największym trofeum tego strzelca było trafienie chowającego się za drzewem kilkuletniego dziecka z odległości około 300 metrów. Dziecko prawdopodobnie czekało na swojego rodzica powracającego z jedzeniem. Nie wiadomo, jak przez te wszystkie lata zmieniła się topografia getta. Dzisiejsze pomiary odległości wskazują nam około 270 metrów. Ile osób zabił ten żandarm, nie wiadomo. Okoliczne lasy skrywają w sobie wiele anonimowych mogił. Przykładem może być zamordowana rodzina Bułków. Dwie kobiety zastrzelone strzałem w plecy przez SS-manów. Zbiorowa egzekucja 12 Żydów powieszonych i pochowanych w miejscu, gdzie dziś funkcjonuje kopalnia żwiru. Nieludzkie warunki, głód i prześladowania niejednokrotnie doprowadzały mieszkańców getta do samobójstw. Bardzo popularne było wtedy topienie się w studni takiej jak na zdjęciu. W tle reszta glinianej chaty, w której w każdej izbie mieszkało kilka rodzin. Kulminacją tragedii był dzień 20 lipca 1942 roku. Wtedy doszło do zbiorowego mordu i zabito ponad 21 osób. Do dziś po byłych mieszkańcach getta pozostał tylko cmentarz na wzgórzu. Na tablicy pamiątkowej zapisano ponad 100 nazwisk. Dzieci, osób starszych i w kwiecie wieku. Wielu z nich zmarło z głodu, chorób i wycieńczenia. Wielu jednak zostało zamordowanych. Okolice kryją w sobie wiele ludzkich tragedii. Nigdy zapewne nie dowiemy się, ile ofiar poniosło tu śmierć, oraz gdzie zostały pochowane. Jedno wiadomo, okoliczne lasy i pola to jedno wielkie cmentarzysko. Warto o tym pamiętać.